Dlaczego zmieniam nick w Brawl Stars? Co oznacza mój obecny, jeszcze niezmieniony nick? Takich informacji dowiecie się z tego odcinka i tak, widzowie, jako że jest nowa era, no to trzeba pożegnać się już ze starym nickiem. No i po kolei wam wytłumaczę. Może na początku, dlaczego miałem taki nick. Jeszcze zagrałem sobie, widzowie, ostatnią rundę, mając ten nick. To będzie historyczny dla mnie moment. Otwieram sobie Mechaboxa, jeszcze zobaczmy, co tutaj będzie. Niestety nie ma nic. Widzowie, ja wam tutaj będę leciał i opowiadał, co oznaczał ten nick SX krytka hashtag. <clears throat> I <clears throat> sobie weźmy. Widzowie, to jest historyczny moment, więc biorę Mortisa, mojego starego, właściwie dalej może i maina, ale no. I po kolei. Konto mam już od 7 lat. Na tym koncie nigdy nie zmieniałem nicku, od początku gry to było SX krytka hashtag. Chyba że zmieniałem raz, ale jako że sprawdzałem, mam zmianę za free, no to chyba nie. I dlaczego SX krytka hashtag? A więc zacznijmy sobie, widzowie, od pierwszego członu tego. Pierwszy człon to jest SX. Dlaczego SX? Skrót od Smilex, czyli od youtubera, który jeszcze w tamtym czasie nagrywał Brawl Starsa. Oczywiście teraz go nie nagrywa, tylko teraz nagrywa Minecrafta. Zresztą możecie go kojarzyć, nie wiem, z memu typu Smilandia istnieje i tak dalej. Jakby no został on niedawno ożywiony przez to. W sensie, no w mediach. No a drugi człon, no to Krytka bierze się od tego, że, widzowie, to jest taka moja jakby no ksywa za dzieciaka z podstawówki już właściwie, to jest jakby gimbaza mnie tak ochrzciła, kto zna, kto pamięta czasy gimbazy teraz, no właśnie. Tak mnie gimbaza ochrzciła, widzowie, <clears throat> no i tak zostało, co nie? No i sobie stwierdziłem, że jako lubiałem go wtedy oglądać, no to SX, no i Krytka. A ten hashtag jest totalnie losowy i jeszcze po drugie on jest totalnie bez sensu. Widać, że ten nick robiłem jako dziecko, bo jakby hashtag jest osobno, bez niczego. Hashtagi się raczej daje na początku, a nie na końcu. A tutaj jest tak na odwrót i to trochę nie ma sensu. I tak ładnie z kreseczką co zrobiłem nick, nie wiem, bo tak ładnie wygląda. Przynajmniej ja uważałem, że to tak ładnie wygląda i no i tyle. No i widzowie, ten moment, nie wiem, dla mnie to jest historyczny moment, trochę ikoniczny, trochę wzruszający, bo kończymy pewną erę. No, po prostu już no nie będę więcej miał tego niku, tylko będę miał inny nick. I się za niedługo wasza ciekawość zostanie zaspokojona, już będziecie wiedzieli, jaki to jest nick, już nie będziecie musieli niczego obstawiać i niczego o nic pytać. Chociaż wydaje mi się, że zmiana tego niku, ten nick, który zobaczycie, to będzie bardzo oczywista rzecz. W sensie, Nie jest to względnie wielka zmiana, ale no. Ale już dobra, widzowie, już nie będę musiał was trzymać w tej niepewności. Pierwsza część, ostatnia. Ostatni mecz jako SX Krytka hashtag. Ostatnie pucharki wbite jako SX Krytka hashtag. I ostatni jeszcze prezencik jako SX Krytka hashtag epicki. No i widzowie, wchodzimy. Dajemy change name za free. I widzowie, jaki jest mój nowy nick w Brawl Starsie? Oczywiście sobie potem jeszcze zagrałem pierwszy mecz jako to. I jest nim Krytka, to jest pierwszy człon, nic się nie zmienia. Ale widzowie, będzie to Krytka 13. Po prostu moja nazwa kanału, widzowie, to jest po prostu tyle. I to jest nowa era. Widzowie, po prostu taki nick jest bardziej clean. Taki nick jest bardziej clean, po prostu, widzowie. Krytka 13, już nie jestem żadnym SX Krytką, tylko Krytka 13. Tak się powinienem od dawna nazywać. Osobiście, szczerze, widzowie, miałem zmieniać nick na special dopiero, ale stwierdziłem, że trzeba z tym wcześniej skończyć. Zresztą już od jakiegoś czasu chciałem to zmieniać, bo wydawało mi się, że no już nie ma sensu mieć dłużej SX. No a widzowie, weźmy sobie Mecha Shade Mendy, bo skoro teraz na naszym profilowym mamy tutaj Mendy, no to tak historycznie sobie damy. No i zagramy sobie jakiś mecz, ale widzowie, musimy dać. O, to jest bardzo dobra mapa. Widzowie, pierwszy mecz jako Krytka 13, jako no nazwa, którą powinienem mieć od dawna. Mi się wydaje, że widzowie, ktoś się mógł domyślać, że będzie taka zmiana. Po prostu już nie jesteśmy dłużej. Po prostu ja uważam, widzowie, tamten nick mi nie pasował. Widzowie, tamten nick mi nie pasował i tyle. A to jest po prostu nazwa kanału i tak powinno być. Tak samo się powinienem nazywać na Brawl Starsie jak na YouTubie. I tyle. Aha, no nie gadać, że pierwszy mecz jako to będzie taki słaby. Dobra, widzowie, zrobimy Art of Comeback. Chyba. Mam nadzieję. Dobra. Ta runda jest przegrana, ale to jeszcze nie jest ostatnia runda. Ja mam nadzieję, że zrobimy bardzo piękny comeback. Bo no nie chciałbym pierwszego meczu przewalać. Dobra, ten Mortis gra bardzo agresywnie. Ale jest głupi, bo weszedł sobie w ścianę. Dobra, Sigma. Dobra, ładnie. Ładnie. I teraz tylko na spokojnie, na spokojnie, niech te randomy nie strollują. No a ładniej, mamy ulta, mamy ultimate'a, widzowie. Czy dajemy ślepego ultimate'a? Dajemy ślepego ultimate'a. Ale trafiliśmy jedną osobę, więc jest worth, imo. Wiadomo, najlepiej by było, jakby trafić dwie, ale tak też nie jest źle. Dobra, porobiony Mortisek. Lecimy tam. Kurde, no poszło tak. I widzowie, to będzie pierwsza wygrana jako Krytka 13. Bardzo dobrze, że pierwszy mecz to jest wygrana, a nie przegrana. No i co, widzowie, plus 8 pucharków wbiliśmy sobie.
Star Dropik pierwszy jako Krytka 13. <clears throat> Nie jako SX Krytka. Tu jeszcze mam jakieś free. <clears throat> Więc na koniec weźmy. Czy miałem dwa fiblisy, nie wiem. I widzowie, zawsze starałem się robić odcinki po 8 minut, ale wydaje mi się, że nie ma się co forsować, nie robić shit contentu. To by było po prostu na tyle w tym odcinku. Siemano!